Siemaneczko, z tej strony KAMILOSIO, jak widzicie, mamy Satsumę skończoną całą. Jedziemy teraz wyścig zrobić z ziomkiem Sebixa. No jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra. <clears throat> Jedziemy się dowiedzieć. Nawrota, człowieku. Jedziemy, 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 jedziemy my. Dobra. Jaki czas? To tutaj sleep. 1/4. Ej, nie najgorzej. Nie najgorszy wynik. Dobra, jedziemy. Dzisiejszy jest nasz cel to odwieźć pijaka. Dzisiaj. To jest nasz cel. Gdzie jest ten brązowy? A tam jest, jedzie z Sebiksem zielonym. Nasz cel to odwieźć pijaka. Przynajmniej dzisiaj raz. Ile trzeba było? 4 razy odwieźć? Chyba 4 razy. Także jedziemy. Patrzcie, VMAX. <clears throat> Zaraz będzie VMAX. Nitro. VMAX już jest prawie. Uwaga, zakręt śmierci. Dobra, ciśniemy. Szybko, szybko, szybko. No, przed chwilą zahamowałem biegami, wiecie jaką. Patrzcie, dwójka. Tak hamowałem, nie? Biegami. I wpadłem do rowu, dobrze, że nie umarłem. Ale mnie ściąga. No nie wiecie, jak mnie ściągnęło teraz. Oho. Już po. Niskie biegi. Niskie biegi, nie. Biegi niskie. Dobra, jedziemy już do domu. Dobra, jesteśmy <clears throat> pod domem. Widzicie? I dobra. Będziemy musieli się przespać najpierw. Do nocy musimy spać, bo no.
Jest wieczór. Dobra. Musimy coś porobić. Jak widzicie, jeszcze nie mamy. O, nam się fatyga pojawia. To się najpierw pójdziemy umyć, napić się. Zapalimy sobie fajkę i palimy. Mamy totalnie wyzerowany pasek. Totalnie. No, fatyga trochę wzrasta, ale dobra. Jezu, jeszcze nie możemy nic zrobić, to sobie zapiszemy. Słuchajcie, dzwoni do nas pijak. Zobaczcie. Dobra, on jest za bardzo pijany, także widzimy się za chwilę, jak będziemy już koło niego czekać. Nie? Dobra, jesteśmy już pod pijakiem, zobaczcie. Ziomek, wsiadaj. Ej, tutaj, tutaj, chodź tu. Tu! Nie, typie, do kierownicy. Nie. Typie. Wsiadaj. Szybko. Dobra, chyba wsiada. Dobra, wsiadł. Bus jeszcze. Dobra, przejedziemy przez tamtędy. Drinki. <laughs> Mówi, że tutaj, że praca to jego picie. <laughs> Rozumiecie to? Dobra, nieważne. Dobra, zawozimy go, jak widzicie, on tu siedzi sobie. Zapalmy. Zdążymy? Dobra, zapaliliśmy światło. O, siedzi sobie tu. I jedziemy. Coś tam przed nami będzie jechać chyba. Ale nie wiem. Dobra, jedziemy. Widzimy się już u pijaka. I tak, i <clears throat> im szybciej pijaka dowieziemy, tym więcej po prostu dostaniemy pieniędzy. Nasz cel to jest znalezienie walizki. To jest nasz cel, to jest.
Pociąg chyba jechał w ogóle. I to jest tego jego dom tutaj jest podobno. Oho, co? 770. Dzięki, ziomek. Dobra. No jest, jeszcze auto mi zgasło, fajnie. Dobra, mamy pijaka odwiezionego. O Jezu. Czekajcie, bo wjechałem, muszę się ogarnąć. Dobra, dojechaliśmy. Jeszcze mi wydech przed chwilą odpadł, tego wyrąbałem. Wystarczy, że sobie cofnę. Po co ja ten ręczny zaciągam? Cofniemy sobie. No dobra, będzie. Trzeba jakiegoś szału. Dobra. Wy będziecie mieli teraz cięcie. Ja tu chwilę porobię, żeby tak, żeby było. Żeby znowu pijak zadzwonił, to chwilę mi zajdzie, tak nie wiem, z pół godziny. To widzimy się za chwilę. I słuchajcie, już pijak do nas zadzwonił, minął tydzień. Dobra. <clears throat> Jeszcze babcia wcześniej do nas dzwoniła w ogóle. Dobra, widzimy się za chwilę, bo to jest tak ciemno, że ja nie widzę auta. Bo to jest. Dobra, przyjechaliśmy, jest pijak. No wracamy, jedziemy. Ten pociąg mnie denerwuje. Jakieś... No, że ten pociąg go denerwuje. Hałasuje tylko. Jeszcze chyba goście autobusem jedzie, jak widzicie. Chyba tak. Dobra, już go odwieźliśmy. 860. Dobra, nara ziomek. Jedziemy do domu. Słuchajcie, zadzwonił do nas ponownie pijak, bo minął już tydzień. No to on. Dobra, jedziemy znowu i się widzimy przy sklepie. Dobra, podjeżdżamy pod niego. Siema ziomu, już trzeci raz go już odwieziemy. No, odwieziemy. Że jedziemy. Dobra, on coś tu mówi.
My wife is going to us, so your man. Clean absorber. 30 lat. No tak, gościu. Czasami tak bywa. Dobra, jesteśmy koło domu pijaka. No wiem, że to jest twój dom, ziomuś. Z 900 da nam. Ile to nam gościu dałeś? Bo ja nie widzę światła, gdzie jest. Tutaj. 810, dzięki ziomek. Dobra, leć, zdrowia życzę ci. Dobra, jedziemy. Dobra, w tym momencie skończymy nasz odcinek. Czwarty raz go dowieziemy, tylko że ja to zrobię jakby w następnym odcinku, który będzie też dzisiaj. Nie wiem, około 12 wrzucę odcinek, że już go odwozuję. No, odwiozę już go ostatni raz i przy okazji znajdziemy na tym odcinku walizkę. Także dziękuję Wam za oglądanie. Wbijajcie na moje poprzednie odcinki. No i co? No.